Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku Strzelca w czytaniu na sierpień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Moi drodzy, tak jak zwykle czytanie zaczniemy od kart wyroczni, tutaj zbadamy energie ogólne na ten miesiąc, później przejdziemy do czytania na miłość dla singli, potem miłość dla osób już w relacjach, następnie praca, kariera, finanse, duch, emocje, a na samym końcu ty plus każdy znak zodiaku. Do każdej z tych części znajdziecie czasówkę w opisie filmu, więc wystarczy, że klikniecie w ten niebieski stempelek czasowy i już macie po prostu przejście do odpowiedniej części. Dodatkowo w opisie filmu macie też kontakt do mnie, więc jeżeli ktoś chciałby umówić się na rozkład prywatny, macie tam maila, macie tam mojego Instagrama, wystarczy, że napiszecie wiadomość i coś wymyślimy. Dodatkowo w opisie macie też różnego rodzaju linki do czytań z serii Wybierz Kartę. Pamiętajcie o tym, że czytania nie zawsze rezonują, czasami rezonują częściowo, a czasami jest to po prostu przekaz w stu procentach dla Was. Jeżeli czytanie nie do końca rezonuje, bierzecie to, co odpowiada Waszej sytuacji, a resztę zostawiacie innym. Co jeszcze? Pamiętajcie o tym, żeby sprawdzić swój znak księżycowy, ascendent Wenus, nie tylko polegać na znaku słonecznym, bo bardzo często właśnie czytanie dla naszego słońca może z nami nie zarezonować, a na przykład dla ascendentu już tak. E, dobra, nie przedłużamy i zaczynamy od kart wyroczni. No dobrze, moje kochane strzelce, zobaczmy, co mamy dla Was na sierpień. I pierwsza karta, jaka nam się pojawia, jest to duch koali. Bardzo ładnie ta koala wygląda. A następnie mamy ducha sowy. E, ktoś już miał chyba wczoraj albo skorpiony, albo byki. Chyba byki miały właśnie ducha e, sowy również. E, no ale mamy trzydzieści pięć, trzy i pięć daje nam ósemkę, cztery i trzy daje nam siódemkę. Więc ósemki i siódemki mogą być dla Was ważne, tak samo jak trójki, e, znaczy trzydziestki piątki i czterdziestki trójki również. Tutaj mamy duch ma plan, wszechświat ma na Was plan. Ym, I zobaczcie, że ta koala no, ma takie przymknięte oczy, tak sobie daje właśnie odpocząć, zrelaksować się, nie przejmować się tym, co będzie jutro, bo czujemy, że że jakoś się to ułoży. I dosłownie jakby możecie sobie powtarzać, że jakoś to będzie, bo naprawdę jakoś to będzie. W jakiś sposób przejdziecie jakiś tam problem. I myślę, że też nie ma co się za bardzo właśnie fokusować na, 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 na tym, żeby kontrolować swoje życie, ale właśnie pozwolić tym sytuacjom tak naturalnie się rozwiązywać. Ja wiem, że nie zawsze się da, bo bardzo często chcemy teraz i już wiedzieć, teraz i już mieć jakąś tam odpowiedź, ale Czasami warto po prostu odpuścić, czasami warto właśnie pozwolić sytuacjom rozwiązywać się naturalnie. Następnie tutaj mamy widzisz przejrzyście. Teraz już widzisz przejrzyście. W końcu widzisz przejrzyście. Nie ma żadnej takiej osłony, zasłony, po prostu widzicie świat takim, jaki, jaki jest. Nie patrzycie ani przez różowe okulary, ani przez czarne takie, tylko takie neutralne, beżowe powiedzmy. I akceptujecie, akceptujecie rzeczywistość w pełni, jaką, jaką się pokazuje mm, Wam po prostu. I powiem Wam, że tutaj ja naprawdę wyczuwam bardzo dużo spokoju, bardzo dużo spokoju, bo nie musicie się właśnie nad niczym jakoś wybitnie zastanawiać, za bardzo mm, prze-, próbować, nie wiem, przemyśleć, yy, nie wiem, czyjeś zachowanie, jakąś sytuację. Nie musicie tego robić, bo to wszystko w jakiś taki naturalny sposób, w naturalnym biegu się ze sobą, wiecie, zazębia i po prostu idzie, idzie w takim dobrym kierunku. No piękna sprawa, powiem Wam, piękna sprawa, bo daje to właśnie dużo takiego relaksu i spokoju. No nie zdziwiłabym się, gdybyście właśnie sobie odpoczywali w tym sierpniu, troszkę po, nie wiem, drzemkowali, relaksowali się. Jeżeli nie macie takich planów, to takie zróbcie, bo to myślę, że będzie bardzo dla Was ważne i znaczące. Dobrze, przełożymy sobie te karty wyroczni troszkę na boczek i przejdziemy teraz do, do dwóch kart emocji. I mamy tak, czuję się piękna bądź piękny. Ta jest krzywo. I następnie zrelaksowana, zrelaksowana. Właśnie o tym mówię, że jest taka pełna relaksacja, pełne odprężenie. Nie musicie się niczym jakoś wybitnie przejmować, bo wszystko się jakoś układa. Może nie, nie w stu procentach najlepiej, tak jak chcieliście, ale no macie takie przeczucie, że no właśnie będzie jak ma być. Będzie jak ma być, nie ma co się tym mm, jakoś denerwować. E, dodatkowo czuję się piękna bądź piękny. E, często mówią tak, że jak ktoś długo śpi, tak, że się wysypia, no to od razu lepiej wygląda. Właśnie wy śpicie spokojnie, nie musicie się przejmować niczym, macie pustą taką e, głowę, jeżeli chodzi o właśnie gdzieś tam sen i nie analizujecie niczego aż tak bardzo we śnie. To taki miesiąc trafia się naprawdę rzadko. Taki czas trafia się w ogóle rzadko, żebyśmy mieli taki absolutnie spokojny sen, niczym się nie przejmowali, nie mieli, mm, nie wiem, jakichś strachów, które gdzieś tam e, czają się za rogiem, tylko tak sobie po prostu żyjemy z dnia na dzień w absolutnym relaksie, w absolutnej mm, akceptacji swojego życia i swojego otoczenia. I też właśnie bez takiego przerażenia, że co przyniesie jutro. Coś dobrego, coś przyniesie, na pewno. No, jesteście w takim naprawdę zen stanie, takim wypoczynkowym, zrelaksowanym. No i tak jak mówiłam właśnie, ta To piękno, tak, też nam pokazuje, że bardzo możliwe, że po prostu będziecie, no będziecie przyciąga-, przyciągali wzrok, ale właśnie dlatego, że jesteście tacy rzeźcy, że tacy właśnie zrelaksowani, pobudzeni, nie chodzicie spięci i zdenerwowani. Właśnie idziecie w tym lepszym, drugim kierunku. E, dobrze, odłożymy sobie te karty tutaj na boczek i teraz przejdziemy już sobie do tarota, e, i do czytania na miłość dla singli. I tutaj pierwsza karta, jaka nam się pojawia, jest to ósemka różdżek. Następnie mamy siódemkę mieczy, a na samym końcu trójkę kielichów. No powiem Wam tak, że Wy tutaj, tak patrzę na tę ósemkę różdżek, no myślę, że tutaj jakaś randka, spotkanie, coś w ten deseń może się pojawić, ale Wy wyczujecie takie nie do końca fajne, nie do końca przyjemne intencje tej drugiej osoby. Wy się z kimś zaczynacie, nie wiem, spotykać, może to jest świeża relacja i tak, no na razie randkowanie i tego typu, mm, tego typu sytuacje. Bardzo dobrze Wam się rozmawia. Jakby czujecie taki wzajemny flow, ale Wy czujecie też taką czerwoną flagę, bo się zastanawiacie, czy to nie jest ktoś, kto jest tylko ładny na obrazku, tak? I zawsze mówi to, co powinien, zawsze zachowuje się tak, jak powinien, ale jednak macie takie przeczucie, że coś tu nie gra, coś tu nie gra. I, e, i myślę, że Wy tutaj pojawia się ta trójka kielichów, będziecie szukali rady właśnie u swoich przyjaciół, u swoich takich najbliższych. Zastanawiacie się, no, czy może nie robicie z tego jakiegoś wielkiego problemu albo nie tak nadanalizujecie. I dlatego też właśnie chcecie porozmawiać z innymi, jak oni by się, nie wiem, zachowali, w jaki sposób by zareagowali na, na coś, co ta osoba powiedziała i tak szukacie innych opinii też, żeby się sami nie nakręcać. No bo wiadomo, no czasami my możemy mieć przeczucie, ale ktoś nam powie, wymyślasz, wymyślasz, kombinujesz, przestań. I to też nam daje troszkę takiego, takiego właśnie spokoju ducha. Natomiast no przeczucie jest, tak? Przeczucie jest, że coś tutaj nie gra, ale to równie dobrze może być przeczucie pod tytułem jest zbyt dobrze, by mogło być prawdziwie. Natomiast no, przezorny zawsze ubezpieczony. I to nie tak, że wy kwestionujecie tutaj e, wierność, zaufanie i tak dalej. Bo nie, ja tego nie czuję, żeby to było kwestionowanie zaufania. W ogóle mamy takie same połączenie osiem siedem, osiem siedem, więc zobaczcie, nie? Um, Nie czuję tego, bo to jest świeża relacja, więc normalne, że Wy nie dajecie takiego, wiecie, kredytu zaufania sto procent i idziecie jak pierwsza naiwna, czy tam pierwszy naiwny i po prostu jesteście jak otwarta księga. No oczywiście, że nie. No to, bo to byłoby nierozsądne, bardzo nierozsądne, więc tak podchodzicie do tego w taki sceptyczny sposób, natomiast jesteście zainteresowani. Ja czuję tutaj zainteresowanie, tylko wydaje mi się, że właśnie trzeba się spotkać z przyjaciółmi, przyjaciółkami właśnie na kawę, ciacho czy drinka, tak jak tutaj, i przegadać ten temat. Przegadać ten temat, bo, bo czujecie, że coś nie gra, ale też nie chcecie sytuacji pod tytułem, że wy się nie wiadomo jak nakręcicie, a tak naprawdę nic się nie dzieje, nic złego się nie dzieje. Także no, myślę, że tutaj to jest ten moment, w którym w którym warto, e, warto zasięgnąć rady przyjaciół. Tak, tak to widzę, moi drodzy single. Teraz przejdziemy do osób już w związkach i tu pierwsza karta, jaka nam się pojawia, jest to rycerz różdżek. Następnie dziewiątka kielichów, bardzo ładnie. I na samym końcu szóstka różdżek. Super, bardzo ładnie to wygląda. Jest dużo energii ognia, czyli dużo energii działania, akcji, tylko że coś się dzieje w waszej relacji. I wy, ja tutaj czuję, jesteście tacy, wiecie, napaleni i dosłownie i w przenośni, że cały czas chcecie, żeby coś się działo, cały czas jesteście tacy, o, to zróbmy to, spróbujmy tego. I mm, nie ma nudy, nie ma nudy, moje drogie strzelce. No wy, no jako znak ognisty, no to też lubicie być właśnie tak dostymulowani w jakiś sposób. E, dodatkowo tutaj spełniają Wam się jakieś marzenia, więc możliwe, że sobie, nie wiem, zrobiliście ze swoim partnerem jakiś tam plan na wakacje, może plan wyjazdowy, może plan po prostu czegoś, co chcecie zrobić, e, nie wiem, czy podczas weekendu, czy podczas e, jakiegoś takiego dłuższego wolnego. No i tutaj chcecie go sukcesywnie realizować i właśnie odhaczać dosłownie to, co gdzieś tam Wam przyszło do głowy. To nie muszą być nie wiadomo jak pompatyczne, wielkie i niestworzone plany, czy tam marzenia do realizowania. To mogą być małe rzeczy, ale wy, wy to traktujecie, każde takie właśnie osiągnięcie wspólne jako para, traktujecie jako wasz osobisty sukces. I serio, to może być coś na, na zasadzie, a może byśmy odmalowali pokój, bo mamy trochę wolnego. Spróbujmy, dlaczego nie? I, a może zróbmy to. I wiecie co, to jest bardzo często, bardzo często jest taki syndrom, że właśnie apetyt rośnie w miarę jedzenia. Więc jak zaczniecie, nie wiem, robić jedną rzecz, typu, nie wiem, pomalować pokój, to drugą rzeczą będzie, nie wiem, ogarnąć balkon, trzecią rzeczą będzie coś tam. To mogą być też takie rzeczy. A może być tak, że, nie wiem, pojechać na ten weekend, a jak fajnie było na tym weekendzie, to może pojedziemy jeszcze raz, albo pojedziemy gdzieś tam. Więc to tak cały czas gdzieś tam się nakręcamy. W momencie, kiedy zaczynamy siedzieć w domu i po prostu siedzimy na tyłku, nic się nie dzieje, no to wiadomo, no, no, no to ciężko jest tam się przełamać, żeby wyjść gdzieś tam i coś zrobić. A tutaj ja widzę, że jak wy się przełamaliście, to cały czas coś, cały czas coś, cały czas jest ta stymulacja, cały czas jest ta chęć um, i, i robienie planów. Um, I przy czym to nie jest tylko robienie planów, taki suchy plan, może kiedyś to byśmy to i to, um, tylko robimy plan i staramy się go zrealizować. To są takie plany, które faktycznie mm, są, są do realizacji. To nie będzie nic odklejonego, tak wiecie, sto procent, tylko no takie cały czas na bieżąco coś dodajemy do naszej listy i czujemy się z tym fenomenalnie, bo, no bo wiadomo, fajnie jest, fajnie jest coś tam sobie zaplanować i później no cieszyć się efektem. Tak, tak to widzę, moje drogie strzelce w związkach. Przejdziemy sobie do kariery, pracy, finansów i tu pierwsza karta, pojawia się piątka mieczy. E, różdżek, Boże. Piątka różdżek, cesarzowa.
I na samym końcu siódemka kielichów. E, powiem Wam tak, ja od razu sobie zobaczyłam, jak zobaczyłam piątkę różdżek i cesarzową, to pomyślałam sobie o tej piosence e, Seleny Gomez w ogóle. Mm, to chyba było Kill 'em with, Kill 'em, Kill 'em, e, with Kindness. Mm, I to jest właśnie jakby zabij ich uprzejmością, tak? Czyli pokonaj ich uprzejmością. Bo tu pojawia się jakiś spór, jakiś konflikt i myślę, że jak Wy na ten konflikt zareagujecie agresją, będziecie tacy, ale jak tak możesz i w ogóle to nie jest dobre, to od razu tamta druga strona, tak, wasza opozycja gdzieś tam się jeszcze bardziej zaogni i to po prostu tak eskaluje, że nie będziecie w stanie tego ogarnąć. A pojawia się cesarzowa i mówi, postaraj się zrozumieć, uspokój się, wysłuchaj, niech, niech ktoś tam się wyżali, niech ktoś tam się wypowie e, i zrób to właśnie delikatnie, bardzo subtelnie, w taki mm, wyrozumiały sposób. Myślę, że to też tej osobie da do zrozumienia, że kłótnią niczego nie zdziała, e, nienawiścią niczego nie zdziała, taką agresją niczego nie zdziała. I dopóki ta osoba nie będzie dla Was miła, to no, do niczego nie dojdziecie. Więc tutaj ta, myślę, że Wy w jakiś sposób właśnie, czy to swojemu pracownikowi, czy nawet szefowi dajecie znać, że tu nie chodzi o to, żeby być takim twardym i nikt Wam nie podskoczy i tak dalej. Tylko właśnie z taką gracją, z taktem porozmawiać, zrozumieć się wzajemnie. Na tym wam, na tym, e, wam najbardziej zależy. I zobaczcie, że siódemka kielichów tutaj pokazuje nam też ogrom e, różnego rodzaju możliwości, które nam to otworzy. Bo zostając w tym punkcie, jesteśmy w martwym punkcie. Idziemy albo w prawo, albo w, w lewo. Czyli albo idziemy waszym zdaniem, albo idziemy zdaniem waszego kolegi, koleżanki, czy tam kogoś mm, związanego właśnie tutaj z waszą pracą. A y, posługując się właśnie mową miłości i zrozumienia tej drugiej osoby, otwieracie swoje serce na większość opcji, na więcej opcji, na więcej możliwości. Więc nie tkwicie w jakimś martwym punkcie i myślę, że ta osoba też to zauważy, bo yy, wiecie, wy jak będziecie współpracowali, jesteście w stanie osiągnąć o wiele więcej niż gdybyście działali solo. I takie połączenie sił jest ważniejsze niż właśnie wyrywanie sobie włosów wzajemnie, czy tam wybijanie sobie zębów. No bo nie, nie. Chodzi tu jednak o pokojowe dogadanie się i zrozumienie i szacunek wzajemny też. Bo, mm, bo możemy się dogadać, ale możemy się wzajemnie szanować. A postarajmy się wzajemnie szanować. Bo wiadomo, szacunek trzeba zdobyć w jakiś sposób, ale też nie ma co, nie wiem, być takim ja nikogo nie szanuję albo ja jestem tutaj uparty. Nie, myślę, że właśnie ta mowa miłości i zrozumienia drugiej strony jest najważniejsza. To pozwoli Wam na o wiele więcej niż gdybyście utkwili właśnie w piątce różdżek. Rozwijajmy tę sytuację, a nie, a nie zamykajmy się na no, inne energie. Tak to widzę, jeżeli chodzi o pracę, karierę, finanse, raczej relacje tutaj, moi drodzy, w pracy. A teraz przejdziemy do rozkładu na ducha i emocje. I pierwsza karta, jaka nam się pojawia, to jest czwórka pentakli.
Następnie mamy słońce. Dawno nie widziałam słońca w tej talii, więc bardzo się cieszę, że je widzę. Mm, I dziesiątka mieczy. No powiem Wam tak, że Wy tutaj się na coś zamykacie, ale to jest takie o, wybiórcze zamykanie, mam wrażenie, bo słońce jest znowu bardzo otwartą kartą. A tutaj znowu mamy zamykanie i hmm, ciekawa sprawa, ciekawa sprawa, więc Wy y, mocno niektóre rzeczy za bardzo ograniczacie albo za bardzo jakby zamykacie dla siebie, e, zostawiacie dla siebie, a niektóre po prostu, a dobra, właśnie niech się dzieje, jest totalna rela-, re, totalny relaks, tak, i jakby o, wszechświat ma plan. I to są za duże skrajności i myślę, że duchowo Wy to bardzo, bardzo odczujecie, bo zobaczcie, że tu nawet te, te części ciała są w różnych dziwnych miejscach i będziecie się czuli właśnie tacy mocno zmieszani, mocno zmieszani, więc tutaj trzeba znaleźć jakąś równowagę, żeby no nagle nie mieć yy, takiego chaosu jak przy tej dziesiątce mieczy, e, bo, no bo to nam niczego nie da, tak? Że albo jesteśmy otwarci w stu procentach, albo zamknięci w stu procentach. Nie, może postarajmy się mm, gdzieś tam z tym to jakoś wybalansować, zbalansować, tak? No słońce daje nam bardzo dużo takiej ciepłej, przyjemnej energii, tak? Więc energii i chęci do dzielenia się z innymi właśnie swoimi, czy to swoimi zasobami, ale też swoją, swoją pozytywną energią. A czwórka znowu pentakli mówi, że nie, to moje i nie oddam. Więc no takie ze skrajności w skrajność. I raz jednego dnia będziecie właśnie hojni, szczodrzy, a następnego dnia mm, nie. No i to Was będzie wykańczało właśnie psychicznie, to Was będzie mocno dojeżdżało tak w taki sposób, mm, no nie wiem, no w taki sposób no mentalny, tak, że albo jestem sto procent zaangażowany i sto procent bierzcie po prostu ile bierzcie, ile wlezie, albo jestem totalnie zamknięty. A może zrobić jakieś limity, nie wiem, rozdawania swojej, a, swojej energii. Zastanówcie się nad tym. Dobra, zabieramy karty na emocje i przejdziemy teraz do rozkładu Ty plus każdy znak zodiaku i zaczynamy od połączenia strzelec plus baran i tutaj pojawia nam się dziesiątka mieczy. Jeżeli chodzi o dziesiątkę mieczy, ja tutaj y, czuję taki moment odizolowania się i, od, i, i odejścia. Ym, myślę, że w ogóle o baranie to nawet nie tak, że wy macie kontakt z baranem ciągły, tylko ta osoba czasami krąży wam po głowie, ale jesteście daleko od siebie, jesteście daleko od siebie, nawet jeżeli nie fizycznie, to tak emocjonalnie jesteście rozjechani. Pojawiają się te ptaki tutaj, więc myślę, że to jest nasz symbol właśnie tych myśli, tego, że zastanawiamy się i te myśli wokół nas krążą i gdzieś tam jest trochę tęsknoty za baranem, ale wiecie, że to jest koniec, wiecie, że to jest jakby oddzielona relacja, że nawet jeżeli to nie jest koniec relacji, to jest koniec relacji na tym poziomie. To jest zamknięcie tej relacji na, na, na zupełnie innym, e, innym poziomie. I mm, może Was to boleć, może Was to boleć, natomiast to, to jest ten moment, w którym zdajemy sobie sprawę, że to <clears throat> gorzej być nie może, no to może być tylko i wyłącznie lepiej, ale na razie zostawiamy to tak, jak jest.
Dobra, następnie mamy byka. No i tutaj pojawia nam się dziewiątka mieczy. Mm, I ta dziewiątka mieczy ach, no pokazuje nam też, też dużo myśli, ale wydaje mi się, że te myśli są wywołane słowami. Myślę, że osoba spod znaku byka mogła Wam coś zarzucić, coś powiedzieć, e, bardzo Wam wejść na, na emocje. I Was to mocno zabolało, to co właśnie ta osoba powiedziała. Nawet jeżeli jej intencje nie były złe, to, y, to ukuła Was w ten taki najczulszy punkt, że jest Wam ciężko się od tego odizolować, ciężko o tym zapomnieć i jestem ciekawa, czy ta osoba mm, zdaje sobie z tego sprawę, zdaje sobie sprawę z tego, że mogła Was aż tak e, uderzyć, aż to, co powiedziała, mogło Was ta, aż tak e, zaboleć. Dobra, lecimy do bliźniąt i tu pojawia nam się piątka pentakli. E, no i wydaje mi się, że mm, jeżeli chodzi o bliźnięta, to mm, bardzo możliwe, że poprosiliście o jakąś pomoc, jakieś wsparcie i bliźniaki były tak, tak i później zapomniały. I to nie jest tak, że bliźniak nie chciał Wam udzielić tego wsparcia, po prostu się zakręcił yy, i, i zapomniał, zapomniał. Więc no, z bliźniętami czasami tak jest. No to jest jednak znak z trygonu powietrza, no więc on jest taki no mocno, mocno zakręcony. A więc nie zdziwiłabym się, gdybyście, no byłoby Wam, jakby będzie Wam przykro, że, że liczyliście właśnie na czyjeś wsparcie, pomoc, na to, że ta osoba będzie przy Was w jakiejś takiej trudniejszej chwili, a nie dostaliście tego wsparcia. Ale powiedzcie o tym, powiedzcie o tym, bo komunikacja jest zawsze najlepszą, e, najlepszą alternatywą, najlepszą opcją. Jeżeli powiecie, że coś Was zabolało, no to myślę, że to zostawia bliźniakowi jakieś tam pole do, do naprawy, tak? Do naprawy tej sytuacji. A jestem, wyda- jestem prawie pewna, że bliźniak sobie nie zdaje sprawy, że coś takiego się wydarzyło. Następnie mamy raki i tu pojawia nam się siódemka e, pen... Boże, co pentakli? Nie, kielichów. Mm, no z rakiem możecie mieć sporo wizji, sporo pomysłów, takiej, takiej jakiejś tam chęci do cze- zrobienia czegoś, ale największy problem będzie przy zdecydowaniu się na jedno, albo y, jakiejś takiej selekcji tego, co jest najważniejsze i co chcie, chcecie zrobić, a później no. Więc możecie mieć po prostu problem z no, takim przejrzystym celem, tak? Z widzeniem czegoś przejrzyście, tak jak ta nasza sowa. No to z rakami może, może nie być tej przejrzystości, że um, ale może to i bardzo możliwe, że wiecie, już się na coś zdecydujecie, w ostatniej chwili zmienicie zdanie. Um, ciężko może, ciężko może być się dogadać, bo no bo nie ma takiej ani w was, jeżeli chodzi o tę relację, takiej decyzyjności, ani w raku. Więc ktoś będzie musiał przejąć inicjatywę, a nie zdziwiłabym się, gdyby w ostatniej chwili zostało to jeszcze inaczej rozegrane.
Dobra, mamy lwy i tutaj z lwami myślę, że euforia, szczęście, po prostu pozytywna energia. Lwy Was dobrze nastrajają. I ja już to wiem tyle, szczególnie, że część moich znajomych właśnie spod znaku strzelca jest z lwami. Lwy często gdzieś tam lądują właśnie ze strzelcami, czy to w przyjaźniach, czy to w związkach. No bo to jest właśnie, to, to, to połączenie ognia z ogniem jest naprawdę przyjemne. Jest to moje chyba ulubione połączenie ognia z ogniem, bo baran z lwem... Baran ze strzelcem też tak średnio, a właśnie lew ze strzelcem to taka ta dynamika, właśnie takie, że tak, działamy, ale też nie ma takiej, e, takiego, że ktoś tam się rządzi, tak? A baran lubi się rządzić, a tutaj lew właśnie ze strzelcem są troszkę um, mniej tacy twardzi, wiecie, to, to moje i tak dalej, więc wy się lepiej dogadujecie, tak przynajmniej mam taką, taką, takie wrażenie, obserwując swoich gdzieś tam znajomych, że to właśnie to idzie zupełnie inaczej, nakręcacie się pozytywnie, jest taki, taki przepływ tej energii przecudowny, no i co tu więcej dodać? Korzystajcie z sierpnia, bawcie się dobrze w urodziny lwa, albo, no tak, no bo tutaj sierpień i koniec e, lipca. Więc świętujcie, bawcie się świetnie i napędzajcie się tą pozytywną energią. E, dobra, mamy pannę i z pannami dziewiątka różdżek, więc tutaj panna myślę, że będzie stawiała jakieś granice. Jakoś tak mam wrażenie, że to panna będzie stawiała granice. Oczywiście czytanie może być vice versa, i, mm, ale będę czytała to właśnie w tej perspektywie, która mi przyszła intuicyjnie, ale pamiętajcie, że możecie sobie je odwrócić. Więc tutaj ja czuję, że panna będzie stawiała jakieś granice. I to będą takie granice, które panna myśli, że są takie nie za duże, że to no nie, no przecież to nie tak, że ja cię unikam, czy tam nie to, że ja nie mam czasu i tak dalej, czy, czy, czy mam mniej czasu, tylko no, no jakby to nie, nie o to wszystko chodzi, tylko tak, no, no trochę dystansu, nie? A myślę, że tu jest jakaś większa emocjonalna, jakieś emocjonalne szaleństwo. Więc ja bym po prostu pozwoliła pannom mieć tę chwilę dla siebie. Nie naciskałabym absolutnie na nic. Co ma być, to będzie. Jak się będziecie mieli dogadać, to się dogadacie. Jak będziecie mieć chwilę przerwy, to będziecie mieć chwilę przerwy. Tak dosłownie. Tutaj duch ma plan. I myślę, że ten plan na pannę jest właśnie taki. Dobra, po pannie mamy wagę i tu pojawia nam się czwórka różdżek, może jakaś impreza z wagą, ja tutaj czuję gdzieś tam, nie wiem, wyjście razem, albo może jakiś ślub, może jakiś koncert, albo festiwal, chociaż powiem Wam, jak tak patrzę na tę pogodę z początkiem sierpnia, to no tak współczuję tym, co gdzieś tam koncerty na zewnątrz, albo jakieś imprezy na zewnątrz, było zimno. No ale właśnie pójście potańczyć, gdzieś tam posłuchać dobrej muzyki, powymieniać się jakąś fajną muzyką i tak dalej. No po prostu dobra, dobra zabawa. Czy to nawet pójście na zajęcia jakieś taneczne. Jak najbardziej. Z wagą możecie, z, z, waga jest i do tańca, i do różańca. O tak, to jest dobre powiedzenie. Myślę, że tutaj z wagą taki wajbik. Po wadze mamy skorpiona. Ze skorpionem pojawia nam się siła i skorpion Wam naprawdę tutaj daje takiego porządnego kopa.
Skorpion może być taki twardy, no, generalnie skorpion jest twardy, no jednak Mars jest jego planetą. Ale, mm, no, ale mam wrażenie, że jak wy tutaj jest, zrobicie to, co ja nie wiem, będziecie tacy nie do końca zdecydowani, to skorpion dobra, to tak, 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 tak. I skorpion jest taki, wiecie, napędzający. Wy, nie wiem, macie gorszy dzień, to skorpion was właśnie pod, podbudowuje, tak działa i zrób to, taki, wiecie, motywator. Ym, a to robi właśnie z poziomu miłości, z, takiej, z takiego poziomu e, troski i tego, że naprawdę o was dba. Następnie mamy strzelec, strzelec i tu dwójka pentakli. No i tak, jeden strzelec chce jedno, drugi strzelec chce drugie. Ja bym się nie zdziwiła, gdybyście właśnie, um, gdyby jeden strzelec był, nie wiem, z końca listopada, dajmy na to, i ma zupełnie inny temperament, a drugi strzelec jest z grudnia i to jest też zupełnie inny, inny temperament. I jesteście tacy, że niby się balansujecie, ale są takie kwestie, że no jakby nie ma, nie ma zrozumienia, nie ma połączenia, gdzie tutaj, jak, jak tu tutaj się dogadać, nie? Więc możecie mieć takie rozstrzały, szczególnie w momentach jakichś tam podejmowania decyzji, że jedno chce iść w prawo, drugie w lewo i co teraz zrobić, nie? Więc to, to może być tak, może być e, ciężko się dogadać. Natomiast mm, dwójka pentakli też niesie takie fajne przesłanie, że bardzo często możecie zrobić i jedno, i drugie. Tylko wykażcie się właśnie kreatywnością, wykażcie się elastycznością i bardzo możliwe, że osiągniecie obydwa cele. Koziołki. Z koziołkami pojawia nam się as różdżek. Myślę, że to może być świeża relacja albo relacja, która mocno Wam właśnie siedzi w głowie, o której bardzo ostatnio intensywnie myślicie. Um, myślicie i w jasnych, dobrych kolorach, i czasami w ciemniejszych. Może, możecie mieć problem z takim rozgryzieniem właśnie osoby spod znaku koziorożca, bo coś, niby jest wszystko ok, ale coś nie gra. E, tak sobie myślę, że to chyba było w czytaniu dla singli, prawda? Że, że właśnie macie takie przeczucie, że coś tu może nie grać, ale wszystko jest ok, ale przeczucie jest. Także możliwe, że to właśnie z osobą spod znaku koziorożca będziecie mieć takie rozterki. E, dobra, wodnik i tu pojawia się dwójka mieczy. E, no i to też jest ciekawa sprawa, bo podobnie jak ze strzelcem właśnie jedno chce iść w jedną, drugie, drugie chce iść w drugie, w drugą stronę. Mm, I możecie mieć tutaj no, takie, taki problem, tak? Ale zobaczcie, że dwójka mieczy ma zasłonięte oczy i to wygląda trochę tak, jakbyście nie widzieli trzeciego rozwiązania. Że jedno by chciało w jedną stronę pociągnąć osobę, drugie chciałoby w drugą stronę pociągnąć, a tak naprawdę można zrobić coś, coś kompromisowego, coś, co uszczęśliwi poniekąd jedno i drugie, albo zrobić te dwie rzeczy tylko w jakiejś tam ustalonej kolejności. To nie jest tak, że musicie z czegoś rezygnować. Zastanówcie się, czego nie widzicie, jakiego rozwiązania tutaj nie widzicie i myślę, że to Was doprowadzi do czegoś lepszego.
I na sam koniec mamy ryby i tutaj pojawia nam się czwórka e, kielichów. Mam wrażenie, że to jest troszkę takie znudzenie. Troszkę znudzenie relacją e, i jakby no cała taka repetytywność i to, że mm, spotykacie się z rybami i w sumie nie ma żadnego takiego tego momentu, nie wiem, zaskoczenia, tylko nie wiem, rozmawiacie na te same tematy, wałkujecie te same, no cały czas jest to samo i wam, wam potrzeba takiej nowości, wam potrzeba tutaj dodatkowej e, stymulacji, więc no może sobie zróbcie przerwę. Ja bym tutaj sobie zrobię jakąś taką, może nie ogromną, tak, ale takie odsapnięcie po prostu od, e, od relacji, myślę, że Wam dobrze zrobi. Tak to widzę, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo. Było mi niezmiernie miło. Oczywiście widzimy się w kolejnych czytaniach. Dajcie znać, czy to czytanie rezonuje. Pamiętajcie o serduszkach energii i do zobaczenia.